Problem zaczął się, zanim Ania dotarła do bramki wejściowej. Błąd w systemie rezerwacji linii lotniczej spowodował nakładanie się miejsc. Przyzwyczaiła się już do porażek, ale dzisiaj było inaczej. Ania borykała się już z opóźnieniami w transporcie, kłóciła się z taksówkarzem o złe zmiany i w końcu biegała korytarzami lotniska, aby uniknąć spóźnienia na wejście na pokład. Mimo to zachowała spokój. Po kilku minutach napięcia w kolejce, podczas gdy stewardesa próbowała wyjaśnić zamieszanie, Ania otrzymała oficjalne przeprosiny od firmy i w ramach rekompensaty została przeniesiona do pierwszej klasy. To ją zaskoczyło. Nie był to rodzaj korzyści, jaki zwykle otrzymywałem. Przez chwilę myślała, czy odmówić, ale coś w jej wnętrzu kazało jej się zgodzić. Szedł ciasnymi korytarzami samolotu z plecakiem przywiązanym do ramienia i głową pełną myśli, próbując zrozumieć, jak to wszystko wydarzyło się tak szybko. Pierwsza seria sprawiała wrażenie innego świata. Szerokie fotele, cisza, delikatność nabożeństwa, a nawet zapach otoczenia niosły ze sobą spokój kontrastujący z zamieszaniem, z jakim borykała się wcześniej Ania. Kiedy porządkował plecak na nogach i porządkował dokumenty w torbie, usłyszał zamieszanie dochodzące z tyłu samolotu. Nawet z daleka słyszałem napięty ton głosów. Mężczyzna próbował przemówić zastępcy, który wydawał się zawstydzony całą sytuacją. Najwyraźniej wystąpił problem z jego rezerwacją. Dyskomfort był widoczny nie tylko u niego, ale także u otaczających go pasażerów. Kolejka skarg rosła, spojrzenia stawały się niecierpliwe, a atmosfera coraz cięższa. Ania obserwowała wszystko z daleka, aż mężczyzna już wyraźnie zawstydzony, z trudem zaczął zbierać swoje rzeczy. Stewardesa zaproponowała prowizoryczne miejsce w pobliżu łazienki. To ją niepokoiło. Było w tym mężczyźnie coś, co budziło cichy dyskomfort, rodzaj kruchości ukrytej pod jego poważnym wyglądem. Niewiele myśląc, Ania zadzwoniła do tej samej stewardessy, która pomagała jej przy wejściu na pokład. Mówił cicho, wręczył kartę i poprosił o przeniesienie pasażera do pierwszej klasy. Prosił także, aby nie informować go o tym, kto to zrobił. Pracownik wahał się przez chwilę, po czym skinął głową. System zatwierdził zmianę i kilka minut później mężczyzna pojawił się w przedniej kabinie, szukając nowego miejsca. Usiadł obok Ania, niczego nie podejrzewając. Podziękował stewardowi szybkim machnięciem ręki i poprawił się na swoim miejscu z pustym wyrazem twarzy, jakby starał się zachować odrobinę godności w obliczu niedawnego chaosu. Był dobrze ubrany, ale jego ciało nosiło widoczny ciężar. Jego ramiona były wzruszone, a wzrok utkwiony w odległy punkt, jakby nauczył się odłączać od otoczenia, aby wspierać to, czego nie mógł zmienić. Ania przyglądała mu się przez chwilę, po czym wróciła do książki, którą ledwo mogła przeczytać. Ta obecność niosła ze sobą dziwną, choć znajomą energię. To było tak, jakby ten mężczyzna, nieświadomie, Został umieszczony obok niej z powodu, który jeszcze nie miał sensu, ale który wkrótce miał się ujawnić. Tuż przed podaniem przekąski mężczyzna wstał w milczeniu i poszedł do łazienki z przodu. Kiedy przeszedł przez zasłonę oddzielającą kabiny, zastał tę samą stewardesę, która wyraziła zgodę na przeniesienie go. Podziękował jej dyskretnie, ale odpowiedź nadeszła w pośpiechu. Bez większej delikatności skomentowała, że jeśli naprawdę chce komuś podziękować za obecność, powinien podziękować dziewczynie z sąsiedniego miejsca. To ona bez słowa zapłaciła cenę za podwyższenie klasy i uchroniła go przed narażeniem na upokorzenie związane z opuszczeniem samolotu. Zamarł na chwilę, jakby ta informacja nie miała sensu. Głos stewarda odbijał się echem wśród stłumionych dźwięków w kabinie, ale tylko to zdanie wydawało się mieć sens. Podziękuj dziewczynie z sąsiedztwa. Powtórzyło się to w jego głowie, gdy wrócił na swoje miejsce. Kiedy już usiadł, dyskretnie odwrócił twarz i tym razem zaczął uważniej przyglądać się Helenie. Nie aroganckim spojrzeniem kogoś, kto próbuje kogoś rozszyfrować, ale dziwnością kogoś, kto nie wie, jak sobie poradzić z autentycznym gestem. Ania, nieświadoma sytuacji, w roztargnieniu pisała w rogu notatnika. Myślami był daleko, myślał o zakumulowanych rachunkach, napiętych harmonogramach pracy i studiach, które upierał się utrzymać przy życiu, pomimo swojej nieuczciwej rutyny. Pracowała na dwie zmiany jako kelnerka, sprzedawała słodycze na zamówienie, a nawet gdy starczało jej sił, prowadziła prywatne zajęcia. W ciągu kilku godzin odpoczynku zagłębiła się w książki i filmy o giełdzie. Temat, który ją fascynował i podsycał jej marzenie o lepszym życiu. Nie wiedziała nawet, skąd czerpie siły, ale było w niej coś, co nieprzerwanie szło do przodu. W tamtym momencie nie pamiętał, żeby zrobił coś wielkiego. Właśnie zobaczył, że ktoś ma zostać upokorzony i nie mógł ustać w miejscu. Kwota, która została umieszczona na karcie, wciąż boleśnie zapadła mi w pamięć, gdyż pod koniec miesiąca miała mocno ciążyć. Co ciekawe, nie żałowała tego. Ostatnie minuty lotu minęły w ciszy między nimi. Często patrzył na Helenę, jakby próbując zrozumieć, co kryje się za tym spokojem. Ona natomiast zachowywała spokojną postawę, lecz zaczął w niej pojawiać się subtelny niepokój. Było to dziwne uczucie, lekki dyskomfort, którego nie potrafiłam nazwać. Nie był to dyskomfort ani strach. Było coś w tym spojrzeniu tej strony, co wydawało się chcieć powiedzieć coś, czego nie można było powiedzieć. Kiedy samolot wylądował i rozpoczęły się ogłoszenia o zejściu na ląd, obaj patrzyli na siebie przez krótką chwilę. Wymieniono powściągliwe skinienie głową, prawie niezauważalne, ale wystarczające, aby zarejestrować ciche połączenie. Ania poczuła lekkie przyspieszenie w klatce piersiowej, nie do końca rozumiejąc dlaczego. Pośród natłoku pasażerów każdy udał się w inną stronę. Nie padły żadne nazwiska, nie zamieniono żadnych słów. Ruch na lotnisku połknął ich oboje, jakby to spotkanie było tylko jednym z wielu innych, ale coś w niej sprzeciwiało się myśli, że to wszystko. Ten gest, ta wymiana spojrzeń, ta cisza wypełniona czymś, czego nie potrafiła wyjaśnić, utkwiła głęboko w jej pamięci. Idąc w stronę odbioru bagażu, Powłócząc nogami i z głową pełną zobowiązań, Ania wciąż próbowała zignorować dziwne uczucie, że zostawiła coś podczas tego lotu. I nie zdając sobie z tego sprawy, byłem dopiero na początku historii, która była znacznie większa niż mogłem sobie wyobrazić. Niedługo po przekroczeniu bramki przylotów Ania poszła do stanowiska odbioru bagażu, wciąż myśląc o tym dziwnym uczuciu związanym z lotem. Szybko wziął swoją walizkę, zwykłą czarną, z małą czerwoną wstążką na rączce i ruszył w stronę wyjścia. Wtedy właśnie zobaczył go ponownie. Mężczyzna w samolocie był otoczony przez dwóch ochroniarzy w ciemnych garniturach. Ruch był subtelny, ale stanowczy. Niewiele mówili i szli zdecydowanymi krokami, dając wyraźnie do zrozumienia, że nie znaleźli się tam przez przypadek. Mężczyzna wydawał się nieswojo, ale nie mógł się powstrzymać. Jego spuszczone spojrzenie i napięte ramiona wyrażały napięcie, które było trudne do wyjaśnienia. To poruszyło Helenę. Instynktownie podeszła. Myślał, że jest świadkiem czegoś złego, niesprawiedliwego podejścia, a nawet błędu. Dotknął ramienia jednego z mężczyzn i bez ogródek zapytał, czy wszystko w porządku. Odpowiedź była krótka. Po prostu wykonywali rozkazy i prosili ją, aby się nie wtrącała. Mężczyzna podniósł wzrok na krótką chwilę i rozpoznał ją. Nic nie powiedziała, ale to spojrzenie trwało wystarczająco długo, aby ją zaniepokoić. Sytuacja była myląca. Wokół tłoczyli się inni ludzie. Ktoś na nią wpadł, a trzymana w rękach walizka upadła na podłogę, obok tej, którą mężczyzna na chwilę zostawił obok niej w czasie zamieszania. W pośpiechu Ania wzięła niewłaściwą walizkę, która była praktycznie identyczna z jej. Zakłopotana cofnęła się i postanowiła szybko opuścić lotnisko. Było jej wstyd, że wszystko źle zinterpretowała, ale jednocześnie coś w tej wymianie spojrzeń ją niepokoiło. Ruszył pospiesznie w stronę wyjścia, niosąc bagaż, który do niego nie należał, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Mój umysł był już skupiony na obowiązkach na kolejny dzień, spóźnionych rachunkach, kumulującym się zmęczeniu. Nie miał pojęcia, że tak mała wpadka, pomieszanie dwóch walizek w środku nieoczekiwanej sytuacji, może całkowicie zmienić bieg jego życia. Po wyjściu z lotniska Ania udała się od razu na dworzec autobusowy. Pierwszym autobusem pojechała do swojego rodzinnego miasta, w którym mieszka do dziś i gdzie mieszkał także Mateusz, jej chłopak od dzieciństwa. Podróż przebiegała w ciszy, towarzyszył jej jedynie stłumiony dźwięk silnika oraz wiadomości, które pisała i kasowała na telefonie komórkowym, próbując znaleźć słowa, aby wyrazić to, co czuła, nie wiedząc dokładnie, co to było. Mateusz zawsze był częścią jego planu na przyszłość. Od czasów szkolnych dorastali razem, wspierali się w trudnych dniach i marzyli o prostym życiu, ale budowanym razem. Kiedy przyjechał, zobaczył Mateusza czekającego przed stacją. Powściągliwy uśmiech i szybki uścisk nie kryły dyskomfortu.
Ania już przy pierwszym dotyku poczuła, że coś jest nie tak. Twierdził, że jest wyczerpany rutyną pracy i że wszystko wróci do normy, gdy tylko minie faza napięcia w biurze. Ania próbowała w to uwierzyć, choć ton jego słów nie przekonał nawet jej samej. Po przybyciu do domu Mateusz powiedział, że będzie musiał jeszcze raz wyjść, obiecując, że później spokojnie porozmawiają. Ania weszła do małego mieszkania, niosąc zmienioną walizkę. Kiedy ją otworzył, znalazł wyrafinowaną męską odzież, wyrafinowaną kosmetyczkę, drogie perfumy i dokumenty, które w jego rzeczywistości nie miały sensu. Usiadł powoli na sofie, próbując przyswoić sobie to, co zobaczył. Jego uwagę przykuła jedna z gazet. Terminarz spotkań w 3 językach, teczka z papierami firmowymi i zegar z herbem, którego nigdy wcześniej nie widział. Było jasne, że ta walizka należała do kogoś z zupełnie innego wszechświata niż jego. Tymczasem wciąż w mieście, w którym wylądował samolot, tajemniczy mężczyzna przebywał we własnej posiadłości. W dużym, cichym pokoju, ze ścianami w neutralnych barwach i delikatnym oświetleniem, położył walizkę na fotelu i otworzył zamek ze spokojem kogoś, kto spodziewa się znaleźć swoje rzeczy. Ale wystarczyło jedno spojrzenie, żeby zdać sobie sprawę, że coś jest nie tak. Ubrania były proste, kobiece, a wśród nich znalazł się notes z odręcznymi notatkami i przezroczysta teczka wypełniona starannie uporządkowanymi dokumentami. Na górze CV. Gdy tylko zobaczył zdjęcie i przeczytał nazwisko, od razu wiedział, kto to jest. To było jej, kobieta w samolocie. Ta sama, która zapłaciła za jej bilet, nie prosząc o nic w zamian. Przeczytaj uważniej CV. Młoda kobieta z wieloma doświadczeniami, walcząca o utrzymanie studiów, jednocześnie łącząc kilka prac. Na koniec zdanie podkreśliło jego pasję do rynku finansowego. Zachwycił go ten szczegół. Stał tam, milczący, z gazetą w dłoniach. Uwagę przykuł nie tylko hojny gest. Teraz zobaczył, że za tym spokojnym spojrzeniem i tą nieoczekiwaną postawą kryje się cała historia. I z jakiegoś powodu, którego nie potrafił wyjaśnić, dotknęło go to bardziej niż powinno. Następnego ranka Ania zdała sobie sprawę, że musi działać szybko. W walizce, którą miała ze sobą, nie było niczego, czego potrzebowała, a w zagubionej obecnie walizce znajdowały się dokumenty niezbędne na rozmowę kwalifikacyjną, która miała odbyć się w ciągu najbliższych dni. Starał się nie popadać w rozpacz. Wziął głęboki oddech, wyjął telefon komórkowy i zaczął szukać wskazówek w znalezionych dokumentach. Nie było bezpośredniego nazwiska, ale na jednej z wewnętrznych przegródek znajdowała się etykieta z dyskretnie wyhaftowanymi inicjałami i zapomniana wśród dokumentów karta firmowa. To było wszystko, co miał. Z tymi kilkoma szczegółami udała się do punktu obsługi klienta wskazanej na karcie firmy, chcąc odłożyć na bok wstyd, jeśli pomoże to jej odzyskać walizkę. Po przybyciu pod wskazany adres zaskoczył ją imponujący budynek z luksusową recepcją i dobrze ubranymi ludźmi spacerującymi po wypolerowanych marmurowych korytarzach. To był rodzaj środowiska, w którym czuła się nie na miejscu, ale nie mogła się wycofać. Poinformował recepcję, że musi zwrócić torbę wymienioną na lotnisku i która jego zdaniem należy do dyrektora firmy. Kiedy czekała, coś ją niepokoiło. Ta firma, nazwa nie była mu obca. I wtedy, niemal przez przypadek, zobaczyła znajomą twarz przechodzącą obok na końcu holu. Mateusz. Miał na sobie garnitur, trzymał elegancką teczkę i rozmawiał przez telefon. Ania zamarła. Nie miałam pojęcia, że tam pracuje. Pozostała sparaliżowana przez kilka sekund, po czym podjęła próbę dyskretnego wyjścia. Ale było już za późno. Mateusz ją zauważył. Przerwał połączenie i pospiesznie podszedł. Był wyraźnie zdenerwowany, ale i ulga, że ją zobaczył. Zanim zdążyła wyjaśnić, dlaczego tam przyszła, zaskoczył ją niepokojącą propozycją. Powiedziała, że nie może już znieść emocjonalnego dystansu między nimi i jeśli naprawdę chce, żeby wszystko się ułożyło, powinni zacząć od nowa, daleko. Zaproponował małżeństwo i zasugerował, aby przenieśli się do innego kraju, gdzie mogliby zostawić swoje problemy za sobą. Ania ledwo mogła przetworzyć to, co usłyszała. Byłem tam tylko, żeby spróbować zwrócić walizkę. Nie miała pojęcia, że poszukiwanie zagubionego przedmiotu postawi ją twarzą w twarz z wyborem, który może na zawsze zmienić jej życie. Ania, zaskoczona prośbą i zamieszaniem, jakie poczuła od powrotu do domu, dała się ponieść. Ta chwila wydawała się pilna, jakby negatywna odpowiedź miała przypieczętować coś, czego nie była jeszcze gotowa stracić. Mateusz opowiadał o nowym życiu, nowych początkach, obietnicach innej, odległej przyszłości. I choć coś w niej krzyczało o ostrożność, głos strachu został zagłuszony przez siłę potrzeby, która narastała latami. Powiedziałem tak, niepewne tak, prawie wyszeptane, ale wystarczające, aby Mateusz od razu zaczął rozmawiać o paszportach, dokumentach i odległych miejscach. Ania uśmiechała się na zewnątrz, próbując uwierzyć, że może nawet bez zrozumienia to się uda. Kolejne dni wypełnione były papierkową robotą, biurami podróży, wymianą wiadomości i podejrzanymi telefonami, które Mateusz zawsze starał się szybko zakończyć. Ania próbowała ignorować znaki, które rosły przed nią. W jego oczach była pustka, której nie mogła już przed sobą ukryć. Przygotowania trwały bez takiej lekkości, jakiej oczekiwała. Zamiast tego panował nieprzyjemny pośpiech, atmosfera improwizacji, a za tym wszystkim niewidzialna ściana, która ich oddzielała. Aż do chwili, gdy bez wyraźnego ostrzeżenia Mateusz przestał odpowiadać. Trzeciego dnia ciszy z rzędu pojawił się w jej domu z kopertą w rękach i nieczytelnym wyrazem twarzy. Powiedział tylko, że nie może kontynuować, że są rzeczy, o których nie mogę rozmawiać i że niezależnie od tego, jak trudne to było, muszę podążać nową ścieżką. I odszedł. Ania próbowała zrozumieć. Poprosił go o wyjaśnienia, błagał o odpowiedź. On jednak tylko powtarzał niejasne frazy, unikając twojego wzroku. Powiedział, że nie chodzi o nią, że jest dobrą osobą, ale że musi zniknąć z tej sytuacji. W desperacji próbowała przytrzymać go przy bramie, lecz on już szedł w stronę samochodu, ignorując jej prośby. Nie oglądał się za siebie.
Nie wahał się. Wsiadła do pojazdu, przyspieszyła i zniknęła za zakrętem ulicy, zdając się uciekać przed czymś, czego nawet ona nie rozumiała. Ania stała nieruchomo, ze zwieszonymi ramionami i ciałem niereagującym. Wydawało się, że rzeczywistość została wyrwana z jego rąk w ciągu kilku sekund. Deszcz zaczął padać rzadki, prawie niezauważalny. Potem szybko zgęstniało. Krople zwilżają jego włosy, jego ubranie, jego duszę. Ania nie poruszyła się. Pozwolił swojemu ciału osunąć się na mokrą kamienną podłogę, z ugiętymi kolanami i wzrokiem utkwionym w pustce. Wszystko wokół się rozmazało. Obietnica przyszłości zniszczonej bez ostrzeżenia. Głos Mateusza wciąż odbijał się echem w jego uszach niczym bezkształtny szept. Poczuła się pusta, zdradzona, zagubiona. W tym momencie w jej torbie zawibrował telefon. Zignorowała to za pierwszym razem, ale ekran ponownie się zaświecił. Odpowiedział zdławionym głosem. Po drugiej stronie linii pracownik poinformował, że właściciel wymienionej torby poprosił o spotkanie w celu wyjaśnienia nieporozumień. Helen potrzebowała trochę czasu, aby odpowiedzieć. Wciąż drżącą ręką, po prostu skinął głową. To wezwanie, choć jeszcze o tym nie wiedziała, było początkiem nowego kierunku, jaki miało przyjąć życie. Ania dotarła we wskazane miejsce ze starannie wyczyszczoną i uporządkowaną walizką. Adres podany przez telefon brzmiał tym samym imponującym budynkiem, do którego udał się kilka dni wcześniej, aby zwrócić swój bagaż. Teraz z chłodniejszym umysłem próbowałem zrozumieć, co się naprawdę wydarzyło. Kiedy recepcjonistka potwierdziła, że ktoś na nią czeka na górze, jej ciałem zawładnął niepokój. Wjechał windą z zimnymi rękami i bijącym sercem. Po wejściu do wskazanego pomieszczenia natknął się na mężczyznę z samolotu. Miał na sobie nienaganny garnitur, a jego postawa była zupełnie inna niż wtedy, gdy go poznał. Nie było już śladu wyczerpania i dezorientacji. To było tak, jakbym stał przed inną osobą. Powitał ją lekkim machnięciem ręki, grzecznie, ale uważnie obserwując każdy jej ruch. Ania czuła się mała w tym środowisku, próbując zrozumieć, co się dzieje. Przez pierwsze kilka sekund nadal wierzyła, że Mateusz może się pojawić. Nie wiedziałam, czy tego chciałam, czy po prostu bałam się ponownego spotkania. Kiedy jednak mijały minuty, a cisza wokół niej pozostawała nienaruszona, uświadomiła sobie, że go tam nie ma. Obserwował otaczającą go przestrzeń. Był to ten sam obiekt, w którym otrzymał propozycję małżeństwa, ale w innej atmosferze. Tym razem nie było żadnych obietnic, tylko pytania bez odpowiedzi i walizka wymieniana między dwoma światami. Mężczyzna patrzył na nią stanowczym, ale pełnym szacunku spojrzeniem. Nie starał się zaimponować. I właśnie z tego powodu przyciągnął jeszcze większą uwagę. Dopiero w trakcie rozmowy prawda zaczęła wychodzić na jaw. Dzięki dyskretnym informacjom i bez przechwalania się przez niego czymkolwiek, Ania odkryła, że ma do czynienia z Tomasz Nowakiem, spadkobiercą jednego z największych imperiów finansowych w kraju. Wymieniona walizka doprowadziła go do niej, ale historia była ze sobą powiązana bardziej niż mógł sobie wyobrazić. Podczas poszukiwań właściciela bagażu został on nieświadomie zabrany do siedziby firmy, w której pracował Mateusz. A ta firma, jak teraz odkryła, należała do rodziny Tomasz. Wszystko wydawało się częścią większej fabuły, która, przypadkowo lub nie, dotyczyła nie tylko jej przeszłości, ale także możliwości, których nie była jeszcze w stanie zrozumieć. W tym cichym i imponującym otoczeniu Ania słuchała uważnie słów Tomasz, nie będąc w stanie przewidzieć, co się wydarzy. Rozmowa, która początkowo dotyczyła wymiany bagażu, przybrała inny obrót, gdy ujawnił, że wiedział, kim ona jest jeszcze przed tym lotem. Bezpośrednim i stanowczym tonem wyjaśnił, że Mateusz zajmuje w firmie strategiczne stanowisko i wkrótce zostanie awansowany na partnera zarządzającego. Ze względu na wagę tego rodzaju awansu, Tomasz zawsze osobiście przeprowadzał ostateczną analizę profilu zaangażowanych osób, uwzględniając aspekty behawioralne i relacje zewnętrzne. To nie był tylko wymóg protokołu, to był sposób na ochronę nazwiska i interesów korporacji. Dowiedziawszy się, że Mateusz miał poważny związek z kobietą spoza kręgu biznesowego, postanowił przyjrzeć się bliżej. Nigdy jednak nie wyobrażałam sobie, że spotkam ją przypadkiem podczas zwykłego lotu, ani że ta kobieta będzie miała tak szlachetną i spontaniczną postawę. Gest Ania zaniepokoił go. Po długim czasie coś, co wydawało się częścią zwykłego śledztwa w firmie, stało się prawdziwym ludzkim spotkaniem, które naprawdę go poruszyło. Tomasz nie spuszczał wzroku, opowiadając, że kilka dni po locie Mateusz został wezwany na spotkanie. Do tego czasu spotkanie to miało służyć jedynie sformalizowaniu jego objęcia nowego stanowiska. Zanim jednak przedstawiono jakiekolwiek dokumenty, Mateusz zareagował nieoczekiwanie. Wyraźnie spięty zaczął się usprawiedliwiać, utrzymując, że jest prześladowany wewnętrznie i że wiedzą o nim za dużo. Nikt nie rzucał żadnych oskarżeń, ale jego słowa zdradziły wszystko. Przyznał się do poważnych uchybień w zarządzaniu ważnym sektorem firmy i próbując manipulować sytuacją na swoją korzyść, zdemaskował schemat korupcyjny, w którego tworzeniu brał udział. Jakby tego było mało, zdradził też, że ma romans z wysokiej rangi asystentką, osobą, której zarząd ufa całkowicie. W neutralnym wcześniej pomieszczeniu zapadła niekomfortowa cisza. To, co miało być ceremonią uznania, w czasie rzeczywistym zamieniło się w skandal. Ania słuchała, nie mogąc ukryć wrażenia. To było tak, jakby wszystkie słabo wyjaśnione węzły ostatnich kilku tygodni zostały rozwiązane naraz, z siłą i okrucieństwem. Tomasz kontynuował, mówiąc, że biorąc pod uwagę powagę tego, co usłyszał, nie ma innego wyjścia, jak tylko zażądać natychmiastowego zwolnienia Mateusza. Zanim podjęto jakiekolwiek kroki prawne, Mateusz zniknął. Wraz ze swoim asystentem opuścił kraj, zrywając zaręczyny bez słowa. Ból Ania nabrał teraz głębszych konturów. Poczuła się wykorzystana, zdradzona i wyrwana ze scenariusza życia, który uważała za bezpieczny. Ale Tomasz nie mówił ze współczuciem. Przeciwnie, powiedział, że przeczytał swoje CV, widział osobiste notatki i że ten gest w samolocie był jedynie odzwierciedleniem prawdziwej siły, jaką niesie. Dlatego też bez ogródek zaoferował jej szansę, aby zacząć od nowa, w oparciu o zasługi i umiejętności. Powiedział, że nie powinna pozwolić, aby jej historia była definiowana przez rozczarowanie i że czasami to, co wydaje się końcem, jest właściwym punktem wyjścia. Ania przez kilka chwil nie wiedziała, co odpowiedzieć. Jego umysł wciąż próbował przetworzyć lawinę prawd, które właśnie usłyszał. Byłem wstrząśnięty, ale było coś w tej propozycji, co brzmiało inaczej niż wszystko, co kiedykolwiek słyszałem. Nie była to ozdobna obietnica, ani przemówienie pozbawione motywacji. To była prawdziwa szansa, pochodząca od kogoś, kto według niej nie był jej nic winien. I może właśnie dlatego miało to taki sens. Wciąż nie mogąc znaleźć słów, po prostu skinął głową powściągliwym gestem. Zaakceptowałem. Nie z dumy, ani z ucieczki, ale dlatego, że w głębi duszy wiedziałem, że nadszedł czas, aby przewrócić stronę. Kiedy opuściłem ten pokój, moje ciało było zmęczone, ale serce zaczęło bić w sposób, jakiego nie czułem od dawna. Ania przez kilka chwil nie wiedziała, co odpowiedzieć. Jego umysł wciąż próbował przetworzyć lawinę prawd, które właśnie usłyszał. Byłem wstrząśnięty, ale było coś w tej propozycji, co brzmiało inaczej niż wszystko, co kiedykolwiek słyszałem. Nie była to ozdobna obietnica ani przemówienie pozbawione motywacji. To była prawdziwa szansa, pochodząca od kogoś, kto jej zdaniem nie był jej nic winien, choć w głębi duszy wiedziała, co zrobiła Tomasz podczas tego lotu. I być może właśnie to uczyniło wszystko bardziej prawdziwym. Nie było żadnego długu, żadnych zobowiązań, po prostu prawdziwe uznanie. Wciąż nie mogąc znaleźć słów, po prostu skinął głową powściągliwym gestem. Zaakceptowałem. Nie z dumy ani z ucieczki, ale dlatego, że w głębi duszy wiedziałem, że nadszedł czas, aby przewrócić stronę. Kiedy opuściłem ten pokój, moje ciało było zmęczone, ale serce zaczęło bić w sposób, jakiego nie czułem od dawna. Pierwsze dni nie były proste. Była niepewność, strach przed porażką i ciężar startu w miejscu, gdzie wszystko było nowe. Ale coś się zmieniło. Ania zaczęła budzić się wcześniej, przeglądać własne studia i na nowo uczyć się ufać swoim umiejętnościom. To było tak, jakby stopniowo odbudowywał nie tylko swoją karierę, ale także swój własny wizerunek w lustrze.
Ból nadal tam był, ale przestał definiować jego kroki. Zrozumiał, że jego historii nie trzeba wymazywać, wystarczy napisać ją na nowo. Z czasem zdał sobie sprawę, że nie nosi już w sobie Mateusza. To był po prostu nierozwiązany, ale zamknięty rozdział. Przyszłość zaczęła nabierać sensu. Zdeterminowana, by wykorzystać nową szansę, Ania zanurzyła się w pracy. I w tym środowisku, w którym wcześniej czuła się nie na miejscu, zaczęła się wyróżniać. Dzięki oferowanej mu pensji nie będzie już musiał dzielić swojej energii między różnymi stanowiskami, aby się utrzymać. Po raz pierwszy mógł skupić swoją uwagę na jednym celu, mając czas na naukę, rozwój i oddychanie bez ciągłego ciężaru przetrwania. Jego pomysły zostały wysłuchane, jego obecność uszanowana. Nie minęło dużo czasu, zanim inni koledzy zauważyli jej kompetencje, ale jedno szczególne spojrzenie podążało za nią z większą uwagą. Tomasz, zawsze dyskretny, obserwował z daleka. Nie wtrącał się, nie traktował przywilejami, ale w ciągu krótkich chwil jego spojrzenie skrzyżowało się z nią z pogodną intensywnością, jakby pamiętał moment, w którym wszystko się zaczęło. To ciche połączenie lotnicze, prosty gest, a jednak przekraczający granice klas, światów, intencji. A teraz, w obliczu kobiety, którą się stawała, w jego oczach pojawiło się coś nowego, coś, co być może wymagało jeszcze czasu, aby je powiedzieć, ale ucichło w ciszy. Ania z kolei nie szukała już odpowiedzi u innych. Odkrył, że istnieją pytania, na które odpowiada tylko czas. Między spotkaniami, raportami, wyzwaniami związanymi z nowym stanowiskiem i cichymi dniami skupienia zaczął wyraźniej dostrzegać siłę, którą zdobył, walcząc o przetrwanie. Teraz mogłam wybierać świadomie, a nie z konieczności, a wraz z tym przyszła wolność przepisania własnej historii, bez obawy, że porzucisz to, co ci już nie służy. Nie definiowały go już straty, złamane obietnice ani ścieżki, które szły źle. Była cała, bezpieczniejsza i miała wizję przyszłości, która nie zależała od nikogo poza nią samą. Ale było coś, co pozostało, dyskretne, splecione w czasie. Spojrzenie, które wyrażało szacunek i uwagę. Tomasz nie wtargnął w ich przestrzeń i nie pomieszał intencji. To była mocna, ale opanowana obecność. W sposobie, w jaki ją traktował, była łagodność, a w chwilach, gdy cisza mówiła wszystko, było coś więcej. Ania też to poczuła. To było subtelne, ale prawdziwe. To niewytłumaczalne uczucie, które zrodziło się podczas lotu, teraz zaczęło mieć sens. Spokojny, cichy, ale stały impuls, który przypominał jej, że nie wszystko stracone. Nie potrzebowałem obietnic, tylko czasu. Kiedy tego późnego popołudnia opuszczał firmę, obejrzał się na chwilę. Drzwi były uchylone. Może los po prostu czekał, aż zdobędzie się na odwagę i stanie się tym, kim zawsze była. A teraz wreszcie była gotowa pozwolić, aby rozkwitło coś nowego. Tam, gdzie wcześniej był tylko ból.